Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o darmowym przedmiocie od twórców gry w ramach rekompensaty. Ale zanim to, to zostaw tutaj łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie minął was żaden news na tym kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kodzik na Linopi przez dwa i na końcu sklepu i coś sobie z nim zakupić, a możecie również to później wysłać na Discordzie na Linopka na specjalnym kanale, a wtedy pojawicie się na jednym z następnych materiałów. Tymczasem ja już wam nie przedłużam i lećmy do odcinka. A więc w przedostatni wtorek, czyli szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w grze Fortnite powinna pojawić się aktualizacja oznaczona numerami siedemnaście kropka dwadzieścia. Jednakże Epic Games było w tym czasie na urlopie, to nie mogło nam wprowadzić update'u, czyli możliwości pobierania aktualizacji na ich oficjalnej stronie, przez co by w grze mogły zajść mniejsze bądź większe zmiany. I kilka dni temu dostaliśmy informację, że na takowy update będziemy mogli czekać aż nawet miesiąc. I jest to dość spory kawał czasu jak na czekanie na aktualizację, która dotychczas wchodziła regularnie co dwa tygodnie. Jednakże dzisiaj jest środa, czyli wczoraj było już tygodniowe opóźnienie aktualizacji siedemnaście kropka dwadzieścia. Podobna sytuacja była w sezonie trzecim oczywiście, rozdziału pierwszego, gdzie na aktualizację gracze musieli poczekać aż grubo ponad dwa miesiące. I w ramach przeprosin od Fortnite dostali oni plecak rupiecia, a prezentuje on się mniej więcej tak i jak na to, że jest darmowy, jest on naprawdę całkiem spoko. I naprawdę bardzo prawdopodobne jest to, że po właśnie tej aktualizacji w ramach przeprosin od Fortnite otrzymamy jakiś darmowy przedmiot. I nie obstawiałbym, że Epic Games po raz drugi celowałoby w plecaki, a bardziej bym stawiał tutaj jakąś emotkę, graffiti bądź po prostu kill off. I w teorii najszybsza data wypuszczenia takowej aktualizacji to dwudziestego lipca tego roku, ponieważ Fortnite zawsze wydaje aktualizację we wtorek, a do dnia dwudziestego lipca nie ma żadnego wtorku. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba Ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu, oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie minął Was żaden news na tym kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kodzik na Linopi przez dwa i na końcu do sklepu i coś sobie z nim zakupić. A ja już wam nie zabieram więc czasu i pamiętajcie, by wpadać nasze poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!